Kasztelan miodowe, polski miód. Zobaczymy, jak smakuje. Jak widzicie, piana prezentuje się bardzo ładnie. Piwo barwy złocistej, a teraz czy pachnie miodem? No i chyba nie. Pierwszy łyk, drugi. Jest delikatna goryczka na końcu. Ciekawe. Jest ten posmaczek miodowy. Lekko, lekko przebija się słodycz. Czy dałbym to jako topkę? Na pewno nie. Piwo do wypicia, ale bez ochów achów.